Właśnie rozpoczęliśmy 11. edycję projektu Bliżej Medycyny. Jest ze mną pani profesor Anna Pędzich-Kuszel oraz nasz gość, doktor nauk medycznych i nauk o zdrowiu, psychiatra ze specjalizacją z terapii uzależnień, pani doktor Marta Malinowska-Kubiak, absolwentka naszego liceum z roku 2002. Pani doktor, zacznę od pani. Czy zauważyła pani wzrost w zgłaszających się do pani o pomoc młodzieży na przestrzeni od naszego ostatniego spotkania, które było w 2022 roku?
Tak, zauważyłam ogromny wzrost zachorowań i zgłaszania się pacjentów, zwłaszcza w okresie takim młodocianym, od 16 roku życia do 25 roku życia. Głównie to jest młodzież, która w tej chwili przygotowuje się do matury. Zgłaszają się z objawami lęku, niepokoju, z objawami depresyjnymi, z zaburzeniami snu, ale również z objawami ADHD.
Dziękuję bardzo. A co najczęściej właśnie skłania ludzi do zgłaszania się o pomoc nie tylko młodzieży, ale również i dorosłych?
Skłania głównie stres wszechogarniający i nieradzenie sobie z codziennością i związane z tym różnego rodzaju dolegliwości, ale zgłaszają się w dużej mierze z takimi objawami somatycznymi, typu duszność, typu bóle brzucha, typu omdlenia czy uczucie gorąca, które ich niepokoją i które wszyscy inni lekarze uznają za, że nie jest to objawem żadnej choroby, dlatego kierują ich do psychiatry.
Dziękuję. A jakie są najbardziej powszechne mity na temat pracy psychiatry, co też często po prostu zniechęca pacjentów do zgłoszenia się o pomoc?
Myślę, że to, że psychiatra jest taką osobą bezduszną, która tylko zapisuje leki, która nam nie pomoże, która nas nie wysłucha, myślę, że to jest bardzo duży mit. Że dużym mitem jest to, że trzeba opowiedzieć najskrytsze swoje jakieś tajemnice, to też nie jest prawdą. Myślę, że można się otwierać u psychiatry stopniowo. Jeżeli mamy z tym problem, psychiatra też nas pokieruje do psychoterapeuty i jakby taki mit, który niestety nadal w naszym kraju pokutuje, to jest to, że do psychiatry chodzą wariaci, a ja przecież wariatem nie jestem, więc tego psychiatry nie potrzebuję.
A jak już mówimy o strachu, to kto się bardziej boi? Czy młodzież, czy już osoby dorosłe?
Ja myślę, że równie często boi się młodzież i boją się osoby dorosłe, tylko przyczyny tego lęku są inne. Natomiast zaburzenia lękowe w tej chwili są jednymi z najbardziej popularnych dolegliwości wśród naszych pacjentów.
A jak rozpoznać u siebie pierwsze objawy lęku czy może depresji?
Myślę, że najczęściej zaczyna się to zaburzeniami snu, czyli jeśli mamy trudności z zasypianiem, mamy trudności z tym, że budzimy się nad ranem, nie możemy dospać do rana, czy często budzimy się w nocy, warto się temu przyjrzeć, ale też nieradzenie sobie z codziennością, zwykłymi obowiązkami, które wcześniej nie sprawiały nam problemu, a teraz powodują jakąś drażliwość, jakąś zmienność u nas emocjonalną. To są takie pierwsze symptomy tego, że coś się z nami dzieje.
Kończąc już powoli, chciałabym zapytać, czy popularne ostatnio chatboty używające sztucznej inteligencji bardziej pomagają w leczeniu psychiatrycznym, czy wręcz przeciwnie, może szkodzą?
Uważam, że szkodzą, natomiast z tego co wiem, obecnie piąta wersja została już zblokowana na tyle, że odsyła rzeczywiście pacjenta z poważnymi problemami, odsyła do specjalisty. Natomiast zdarzają mi się w praktyce lekarskiej pacjenci, którzy rozmawiają z chatbotem jak z przyjacielem. Myślę, że nie możemy tego traktować w ten sposób i możemy używać sztucznej inteligencji w pomocy w wielu dziedzinach, ale na pewno nie w leczeniu psychiatrycznym.
No to kończąc już tak naprawdę, jak możemy dbać o nasze zdrowie psychiczne na co dzień?
Eliminując, o ile to jest możliwe, stres, czyli nie nakładając sobie, to jest bardzo trudne w dzisiejszych czasach, ale nie nakładając sobie wielu obowiązków na głowę, na pewno za wielu, takich, które nie są potrzebne, ale dbając też o taki swój dobrostan fizyczny, który na tą psychikę ma wpływ, czyli dbając o swój sen, dbając o odpowiednie odżywianie, uprawiając sport, ale też ucząc się odpoczywać, bo my w dzisiejszych czasach nie umiemy skutecznie odpocząć.
No i ostatnie pytanie kieruję do pani profesor Anny Pędzich-Kuszel. Czy po każdym spotkaniu, bo już za nami są 3 spotkania z panią Martą, czy po każdym spotkaniu wrażenia są takie same, czy jednak się to różni?
Myślę, że są to spotkania po pierwsze pełne emocji i te emocje trzymają niekiedy do końca dnia, a niekiedy nawet do następnego dnia. Pamiętam spotkanie w 2022 roku, które osobiście bardzo przeżyłam. Było wtedy tak blisko od pandemii. Była wojna, rozpoczęła się wojna za naszą wschodnią granicą. Emocje we wszystkich buzowały i pamiętam spotkanie z jedną z klas czwartych po wykładzie następnego dnia. Wszyscy byliśmy rozdygotani i tak naprawdę nie przeszliśmy do tematu lekcji z biologii, tylko mówiliśmy o wykładzie. Wykonałam też telefon do pani doktor i mówiłam o tym, jak bardzo przeżywamy to spotkanie, niektórzy aż do łez. Tak więc Pani doktor jest jedynym z moich gości zapraszanych przez 11 lat, która jest u nas po raz trzeci i która na moje zaproszenie natychmiast odpowiada tak, za co jestem ogromnie wdzięczna i mam nadzieję, że nasza społeczność klas medycznych i nie tylko, bo dzisiaj również paru klasom niemedycznym udało się wejść na wykład, jest podobnie wdzięczna i zapamiętają te spotkania na długo.
Jako przedstawiciel klasy medycznej mogę również powiedzieć, że po dwóch wykładach, które mieliśmy przyjemność z panią po prostu doświadczyć, nam też się bardzo podobało i po każdym z tych wykładów wyszliśmy na pewno z takim rozmyśleniem, z po prostu taką świadomością, że jest więcej, o czym powinniśmy myśleć, niż samo depresja, lęki. I bardzo dziękujemy za to.
Ja jeszcze może dodam, że uczniowie właśnie klasy Patrycji, kiedy powiedziałam, że przyjedziesz do nas właśnie ty jako pierwszy gość tegorocznej edycji, bardzo się ucieszyli. Także to jest dowód na to, jak bardzo ważna jest dla nas nasza psychika, nasze zdrowie i jak mało o tym mówimy i nie mamy z kim rozmawiać, żeby czuć się zaopiekowani i przekonani, że trafiliśmy do odpowiedniej osoby, która nas wysłucha. Także pięknie dziękujemy.
Ja również bardzo dziękuję za